Żurek można przygotować na wiele sposobów. Dziś przyrządzę go z kozim serem. Potrzebne składniki to uprzednio przygotowany bulion warzywny, żurek szlachetny z chrzanem Knorr, kozi ser, szynka szwarcwaldzka, jajka przepiórcze lub zwykłe, boczek, cebula szalotka, białe wino, kwaśna śmietana oraz świeży majeranek. Żurek to obowiązkowe danie na wielkanocnym stole i nie tylko. Zaczynamy! Na początku gotuję jajka na twardo, obieram ze skorupek i przekrajam wzdłuż na połówki. Następnie układam plastry szynki na pergaminie i piekę je w piekarniku lub na patelni do momentu, kiedy staną się chrupkie. Szalotki kroję w cienkie piórka, a boczek w drobną kostkę. Pokrojony boczek przekładam do garnka i podsmażam. Teraz dodaję pokrojoną szalotkę oraz gałązkę majeranku. Całość zalewam winem i gotuję do momentu, kiedy wino odparuje. Do miski z bulionem wsypuję żurek szlachetny Knorr i wszystko dokładnie mieszam. Zawartość miski przelewam do garnka i zagotowuję. Następnie zmniejszam ogień, dodaję ser i dokładnie mieszam. Zupę gotuję jeszcze przez 5 minut. Gotowy żurek podaję z ugotowanymi jajkami oraz chrupiącymi plastrami szynki. Na koniec dekoruję zupę kwaśną śmietaną. Smacznego!